Testujemy Hot Wheelsa, pomarańczowy napój. Nie wiem, czy to z żabki nie jest, bo jeszcze miałem o smaku Barbie. <laughs> Barbie. Nie no, obrazek Barbie był, a tu jest Hot Wheels, nie? Mi na przykład kiedyś smakowało, jak był po prostu obrazek Kaczora Donalda, to ja myślałem, o, ten musi być smaczny, ten sok, bo Kaczor Donald był. Też lubicie te pierdolone słomki z papieru? Chyba zamówię z AliExpressu sobie, kurwa, te, albo z Temu, te plastikowe, co kiedyś były. Albo bambusową. No trochę słodki, jakby słodkiej pomarańczy jest. Przez to, że się ciężko wbijało, to dobrze się pije. <laughs> No to sreberko jest tak mocno zrobione, że tym papierem to się tylko wygnie. Tylko ten słomka się tylko wygnie od tego. Rozumiem, czemu piszą orangę, jak tu pisze, że jest jabłkowy 14%. Mogli napisać multivitamina albo nie wiem co. A nie pomarańczowy. Z koncentratu 30% i jabłko i coś tam jeszcze. I słodzik stewiolowy. Ogółem w smaku dobre, nie? Widzicie to? <laughs> Z Iraku pierwszy raz piję, kurwa, napój z Iraku. Ale jaja.